Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj witam was w The Sims trzy z naszą Poli. No i słuchajcie, w ostatnim odcinku, jak pamiętacie albo nie, poderwał ją. Tak to można powiedzieć, że to on ją, co nie? Jakiś celebrytas tutaj właśnie z, z tego miasteczka. No i słuchajcie, pisaliście, że trzeba teraz wytropić, gdzie on mieszka, sprawdzić jego dom, zobaczyć i korzystać, tylko że on e, ma żonę chyba, czy jakąś partnerkę, coś tam. No dzisiaj musimy, słuchajcie, go e, prześledzić dokładnie, o co tam z nim chodzi i, i o co mu chodzi. Także dzisiaj będziemy go prześledzać. E, on był u nas całą noc w sumie, to nie wiem, może dalej jest, bo jak wyszliśmy do pracy, on, da- on spał. E, więc możliwe, że jeszcze jest u nas e, w mieszkaniu. No, zobaczymy. Ona oczywiście jest w pracy i ona oczywiście jest mega zmęczona, bo jest niewyspana. Chociaż spała. Już miała awans takie z drugi pilot, dobrze. Czyli to jest który poziom? Piąty. No okej. Majsterkowania, wejść do środka. Dobra, wracaj do domu, bo musisz się na pewno chwilę zdrzemnąć. I zobaczymy, czy jest nasz kolega właśnie jeszcze u nas. Jak ona wstanie, jak się wyśpi, to będziemy musieli podlecieć właśnie, sprawdzić na podglądzie miasta, może znajdziemy, gdzie on mieszka i może go odwiedzimy, zobaczymy. Bo jestem ciekawa. Słuchajcie, jestem ciekawa. A wy zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. No i co? Jedziemy, sprawdzimy, czy pojechał do domu, czy dalej u nas siedzi. Musimy się na pewno przespać, to na pewno. Nie ma go, czyli pojechał. Dobra, wiesz co, weź sobie resztkę. O nie, winda nas przycięła. Ojej, ja. <laughs> Dobra, idź sobie spać. Jakieś przyjęcie, o której? O osiemnastej. Dobra, możemy się wybrać na przyjęcie, bo w sumie może troszeczkę odeśpimy, więc... Więc tak, zjemy i idziemy spać, żeby troszeczkę odespać. Patrzcie, gdzie on mieszka. Tu. W tej chacie. No. No. Powiem wam, taka dość, dość ciekawa chałupka. Ciekawa dość. Byśmy mogli ją ciekawie zagospodarować. <laughs> Tylko e, nas nie wpuszczą. Trzeba dzwonić dzwonkiem, więc... No patrzcie, limuzyny, no. Dzielnica jakby fajna. Tutaj same gwiazdy jakieś mieszkają, więc... No. Ciekawie, ciekawie, słuchajcie. Dobra, jesteśmy na tej imprezie. A ktoś do nas dzwoni. No odbierz, odbierz. Kto tam? A nie. O, patrz jaka tu impreza. Czemu wszyscy są? Czy jest jakiś ten? Czy to impreza wampirów?
<laughs> Czy to wampirza impreza? Halo? Maybe. Fajnych mamy ziom... Patrzcie, tu jest trumna. <laughs> Okej. Okay. Jakby na czasie ja teraz oglądam Pamiętniki Wampirów, więc jakby pasuje. O. Rafael. Rafael. Szkoda, że nie jesteś jakiś popularny, czy coś. <laughs> Nie no, bez przesady, ale no pogadajmy z nim. To jest jego dom? Mamy mu pochwalić dom. To jest jego dom? No dobra. No dobra, impra. On tu gra, oni słuchają w strojach kąpielowych, oni są głodni. No możesz iść zjeść, nie, tylko nie, pi nie pić nas, nie pić nas, proszę. <laughs> Dobra, pogadali i uciekamy, bo musimy, słuchajcie, się wyspać, jak wiecie, albo nie, mamy do pracy. A jutro mamy wolne. Ale dobra, i tak możemy uciekać już. <laughs> Podejrzane towarzystwo jakieś. O, nagraj reklamę w miejscu nazwie biura. Okej. Jakby reklamę nagrać? Jesteśmy tacy, tacy już popularni. Czekajcie, gdzie to jest? Um... A tu. Od dziewiątej do osiemnastej. Dobra, to jutro z rana to zrobimy. Mamy wolne. To możemy to zrobić. Z kim ty gadasz? Nie, no ty miałaś iść do domu. Wracaj do domu, tak. Wdać się w bójkę w barze. To nie jest chyba wskazane dla ciebie, jak jesteś wojskową, wiesz? Jeszcze myślę, że musimy jednak trochę się powstrzymać. <laughs> No dobra, moja droga, czas wstawać. Jest ósma, wyspałaś się. No to leć od razu, nagraj tą reklamę. To będziemy mieli z głowy. Nagrasz reklamę i co będziemy robić? Dzisiaj mamy wolne, więc cały dzień możemy coś... Może byśmy na majsterkowanie się wybrali. Może na jakiś kurs? Ciekawe, czy gdzieś tutaj mógłby być jakiś kurs. Chciałam też może na, na festiwal jesieni, bo przyjechał. Hmm, czekajcie, może w ratuszu będzie kurs. Majsterkowanie jest, to potem się wybierzemy. Dobra, ciekawa jestem, ile nam zapłacą za tą reklamę. Co nie? <laughs> Jako gwieździe. Trzygwiazdkowej aż. <laughs> A to chyba w restauracji to mogliby nas nakarmić od razu, bo jesteśmy głodni. <laughs> Wow, pięć tysięcy! O kurde, to sporo. No tyle się nie spodziewałam. <laughs> To cztery tom jakieś. No pięknie, słuchajcie. A ile my mamy tych punktów? A już niedużo nam brakuje i będziemy mieć, słuchajcie. A patrzcie, ona ma nawet charakter, charakteru styl gwiazdy. No to idealnie pasuje do niej. <laughs> Dobra, idziemy na te majsterkowanie. Nie, nie nakarmili nas, więc będziemy musieli jeszcze iść coś zjeść. Coś średnio ten kurs jej dał tak naprawdę. Dobra, idziemy na festiwal jesieni, zjemy coś tam.
No i może spróbujemy się wybrać do tego naszego... O, ktoś tam nie żyje, dobrze. Znaczy niedobrze, no ale wiecie. Nie znaliśmy go chyba za bardzo. Dobra, kup jedzenie, chodź. A, ty jesteś najedzona, skąd? Przecież byłaś przed chwilą głodna. Lol. Gdzie żeś się najadła? Dobra, zrób sobie kartkę okolicznościową w takim razie. No i dobra, spróbujmy się z tym naszym... Zapro... Umów? Zaproś na... Zaproś na randkę może? Zobaczymy, czy będzie się chciał z nami umówić. No tu na przykład, no. No to spotkajmy się na miejscu. Pięknie. Dobra, a ty przez ten czas co możesz porobić? Gdzie tu jakiś dom strachu jest? Weź spróbuj. Może się zamienisz w ducha. <laughs> Będzie fotka na miniaturkę wtedy. Zanim on się pojawi. O, chcesz wykrawać dynię, dobrze. To musimy najpierw ją zebrać. Tu, o, jest ten. Ziom. No. Idzie do nas. Gdzie on jest? O, tu jest. A jaka marynara niebieska, słuchajcie. Co to, jakieś te? No tu jestem. Halo. <laughs> Hejka.
Zub Jahani Mas. T.
Romantyczne, pochwal osobowość. Romantyczne, pocałuj. Romantyczne.
Doba.
Zrób romantyczne zdjęcie razem.
Alduma. Tazini Red.
Tak. Kto to jest? Jakaś Marina. Żeby nas tutaj nie ten. Wiecie, zaraz na fotkę ktoś zrobi, wstawi gdzieś i się wyda. <laughs>
Elaine. Berkey Nerve.
mm, trzymaj za ręce, romantyczne. Nieśmiały pocałunek. Mm-hmm. Dobrze, a co... O, patrzcie tutaj ten. Możecie sobie razem jabłka połowić. Poróbcie coś. <laughs> Poróbcie coś. Dobra, jedziemy do domu, bo zaczęło się za dużo paparazzi kręcić wokół nas. On nasz furą naszą, znaczy naszą, swoją furą nas przewiózł. <laughs> Także idziemy na chatę. Na naszą chatę? Na naszą chatę. <laughs> Na naszą chatę idziemy, trochę posiedzimy, bo właśnie już i tak zmarzli. Mamy dynię, więc będziemy ją kroić sobie. O, pełnia się robi. I znowu ktoś do nas dzwoni. Ciągle ktoś do nas dzwoni. Teraz dzwoni do nas, żeby czek gdzieś tam wręczyć, więc wręczymy, ale to jutro. Także no, ta osobistość to też daje dużo do zarobku, patrzę. Także spoko w sumie.
Co będą chcieli? A kto to jest? Nie, dzięki. My mamy, co teraz? Ciekawa jestem, czy właśnie jak my będziemy tutaj z nim ten, to tam będzie rosła, rosły punkty osobistości? Hmm. No to ten chyba sąsiad, to on. Ebenzer. Chyba tak. Słuchajcie, nie sądziłam, że ta rozgrywka przemieni się w to, że będziemy z Poli dążyć do popularności. A w sumie to jest ciekawe. Ona wojskowa, co nie? Tu raptem zjawił się jakiś gość popularny i tak ją wciągnął w ten świat. I ona w sumie teraz z tego korzysta, no bo już pierwsze pięć tysięcy zarobiła na tej osobistości, bo nagrała reklamę. Teraz będzie wręczać ten czek, to też pewnie dostanie jakąś kasę. No spoko, powiem wam. E, też nigdy nie, jakoś nie wgłębiałam się w te osobistości. No a tutaj mamy hmm, właśnie troszeczkę bezpłatnych przedmiotów otrzymanego. No trochę nam tu brakuje. Mam nadzieję, że się jakoś to e, nam jeszcze rozwinie. O. <laughs> A jaki ładny wschód słońca, patrzcie. Fajnie, bo tu zimą jest, wiecie, zimą jeszcze jest o tej porze ciemno i on dopiero wstaje słońce. Jak jest lato, to o szóstej już tak jest jasno, tak? Tak jak naprawdę w życiu. Tak też tutaj właśnie w Simsach trójce też tak to jest. E, ja jak wstaję do pracy już teraz na szóstą do pracy, to też już jest o czwartej pięćdziesiąt jasno, więc fajnie, fajnie, fajnie. <laughs> Fajnie. Naucz się umiejętności sztuk walki, a następnie wróć do pracy, by otrzymać podwyżkę. To by było fajne, bo moglibyśmy, w sumie dostaliśmy teraz kasę. Moglibyśmy wybrać się do Chin, żeby właśnie po, po te sztuki walki poćwiczyć, kupić sobie tam ten sprzęt do sztuk walki. W sumie to by było dość ciekawe. I może ten nasz ziom by z nami chciał jechać? Nie wiem, nie pamiętam, czy można sobie zabrać kogoś. Chyba można. A więc yy, słuchajcie, to by było w sumie spoko. Jakbyśmy się wybrali do Chin, mamy kasę właśnie, udało nam się zarobić i właśnie byśmy do sztuki walki e, poćwiczyli. Czekajcie, do kiedy to mamy jakby... A po prostu, bez chyba bez limitu czasowego, więc spoko. No kurde, to moglibyśmy zrobić. Moglibyśmy pojechać, słuchajcie, do e, Chin i właśnie poćwiczyć te sztuki walki. No. Mm, tutaj dostała tylko punkt osobistości. Nie, nie zapłacili jej, ale mamy już, patrzcie, cztery, cztery gwiazdki. Kurde, to już jesteśmy naprawdę, naprawdę dużą osobistością. <laughs> Poli, ty jesteś bardzo popularna teraz, wiesz? Ja nie wiem, jak ty się od tego... Od... <laughs> Jak ona ma minę, patrzcie ją. Czekajcie, ja chcę jej zdjęcie zrobić, jaka jest poważna pani osobistość influencer. <laughs> Dobra, będziesz śmierdziała zaraz chyba. Ale ja bym chciała, może pojechałabyś do mamy i do siostry. Są one w domu? Nie ma ich w domu oczywiście. No dobra, to byś pojechała coś zjeść w takim razie. O tu.
No, chodź, pojedziesz. A nie, już znowu nie jesteś głodna. Nakarmili cię na tej, w tej szkole. No dobra, to wiesz co? Mm, a tu? A naucz się sztuk walki. Dobra, no to jedziemy na siłownię, nasze ulubione <laughs> miejsce. Ojej, a niefajny komunikat wyszedł, że Elza się starzeje i nie będzie żyć wiecznie. To znak, że niedługo nam Elza... Wiecie co.
Mm.
Ojej.
Gnasu.
No ale to racja, no już kobieta ma swoje lata, co nie? Jak na simkę, to myślę, że starczy. <laughs> Pocałować. Tutaj mamy to oczywiście czas do zmęczenia, na razie to usunę mu. Jej, znaczy. I co? Chyba będziemy kończyć ten odcinek, słuchajcie. No jak widzicie, ten Matthew tutaj jakby z naszą Elzą, no zobaczymy. Może jakoś, potem chyba jest jakaś opcja powinna być, żeby namówić do rozstania czy coś takiego, więc może też tak zrobimy. I może go, wiecie, tak zgarniemy i będziemy mieszkać w tym jego wielkim domu. <laughs> Taki mamy niecny plan. Także to trzeba będzie uczynić. A teraz ja się z wami żegnam. Dzięki wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Łapka w górę, jak wam się podobało. Subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaczki i pa pa!